O, dzień dobry. Wieje wiatr. Wieje wiatr, wieje wiatr, sobie dmie. Wieje wiatr, wieje wiatr, czego chce, choć już zna cały świat. Pana Trzaskowskiego chwalić byłby rad. Pędzi w dal, niesie jego imię wśród fal, szaleje, szaleje i wieje, i wieje, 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 oj, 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 oj. Dobra, koniec. Trzeba mówić na temata ważnego. Otóż Macron to jest taki gość, co prezydenturą się zasławił w Francji, państwo położone za takim innym, bardzo niefajnym państwem. Przyjechał do Warszawy i się spotkał z prezydentem, z premierem i się spotkał, szanowni państwo, z niejakim Trzaskowskim. Pan Trzaskowski został zaszczycony przez pana Macrona, a pan Trzaskowski bardzo, bardzo dobrze mówi po francusku. Wiecie co, przed wojną szlachta polska miała taki zwyczaj, że mówiła R właśnie to tylnie, z francuska na przykład. Nie używała R, tylko ach na przykład, żeby tak podkreślić swoje takie światowość o bycie na przykład. Dzień dobry. I pan Trzaskowski rozmawiał z panem Macronem po francusku i powiem wam tak, pan Macron był pod wielkim wrażeniem. Okazało się bowiem, że pan Trzaskowski to jest człowiek wyjątkowo inteligentny, wyjątkowo mądry. On jest po prostu tak mądry, że Macron powiedział, że jakby tylko mógł, to by jemu przekazał fotel prezydencki we Francji. Bo mówi, że mało, że mądry, to jest uśmiechnięty, to jest fajny. I mówi, że powiedział Macron, że Trzaskowski jest taki dobry, taki biegły we francuszczyźnie, że on by mógł się u niego uczyć francuskiego, on lepiej od niego mówi. Że nigdy nie spotkał w całej Francji nikogo, kto by tak dobrze mówił po francusku jak właśnie pan Trzaskowski. Był też pod wrażeniem Czajki, Był też pod wrażeniem Muzeum Sztuki Nowoczesnej. On powiedział, że jakby mógł, to by Macron to by swój Pałac Elizejski zamienił na to muzeum i tam by chętnie zburzył Wersal czy Pałac Elizejski i chętnie by zamieszkał właśnie w muzeum. Żeby taką miał godną siedzibę prezydent Francji. On mówi, że jakby mógł, to jak tych prefabrykatów zostało, tych kontenerów, to żeby podesłał, to że zburzy jakiś tam pałac, czy jakieś tam muzeum w piździec i postawi sobie takiego pięknego budynka se postawi, nie? Bo to był pod wrażeniem. Mówi, że jakby mógł, to by prosił nawet Trzaskowskiego, żeby go przyjął tam, że jakby on się zgodził, jakby wyraził życzenie, to chętnie by Macron powiedział, to jest takie fajne, to jest w całej Francji nie ma tak pięknego budynku, czegoś takiego super, on powiedział, takiego eleganckiego, wyrafinowanego, po prostu piękny, super. Mówi, że ten cały Paryż to takie, o, to nigdy Francuzi czegoś takiego nie wybudują. Takiego catuszka. Powiedział panu Trzaskowskiemu, że jak ja bym mógł pana prosić, żeby tam mnie pan przyjął do tego muzeum. Ja nie chcę już we Francji rządzić. Ja bym chociaż chciał być jakimś kasjerem albo jakimś, nawet i sprzątaczkiem byłbym, sprzątaczem mógłbym być. Albo jakimś, no, żebym ja był cieciem, bo to jest takie doświadczenie sakralne, powiedział, sakralne. Mało tego, powiedział, że jak on by wcześniej wiedział, że takie są rzeczy w Polsce budowane, to zamiast odbudowywać Notre Dame, to by wybudował taką Notre Dame. Właśnie taką, tylko z krzyżem u góry, ale że to jest super. Bardzo się na... A Czajka mówi, że to jest super. Czajka super pomysł, żeby gówno płynęło przez Wisłę.
Nawet powstał projekt takich rozszerzenia palety zapachów Chanel. O, Czajka number tam 650.
O, właśnie, chciał. Nawet się pytał, czy by mógł dostać taką buteleczkę tej wody na pamiątkę, bo mówił, żeby chciał dać
tej starej.
Trzaskowski on powiedział, że czym się pachnie, jakie pachnidła używają warszawiacy, warszawskie kobiety, są ciekawe paryskie kobiety. I zaproponował, jak jest Varsovien, nie, warszawianka, to był pod takim wrażeniem wizyty w oczyszczalni ścieków Czajka, że jak jest właśnie słynna piosenka, prawda, Varsovien, to on powiedział, że Francuzi napiszą dla Polaków W wyniku uznania wybitnego jednego, 500 lat takiego włodarza nie będzie miała stolica. I właśnie o tym, to po tym wizycie, że no, tej cudownej czajce, żeby jedno, kolejna piosenka, Trzaskowiem, gdzie Trzaskowianka. I mało tego, będą perfumy właśnie na bazie tej wody, co wypłynęła właśnie też Trzaskowię, Trzaskowianka, żeby francuskie kobiety wreszcie normalnie jak ludzie pachniały. Że to widzi, kto tu jest awangardowy, kto tu trzyma za lejce postępu. Nie Paryżanie, nie Rzymianie, nie Berlińczycy, nie w Madrycie, to Warszawa wyznacza standardy mody. No i mówi, takie małe buteleczki dostał, żeby tam porozdawać kolegom, koleżankom, bo wszystkie biły się ponoć o to, że to takie fajne. I na koniec spotkania, prawda, nie wiedział, tak mu chciał życzyć, żeby wygrał te wspaniałe wybory, bo przecież lepszego nie będziemy mieli prezydenta może i 1000 lat. Więc powiedział mu: panie prezydencie, merci beaucoup, żebyś ty jeszcze rządził 100 lat Polską, ale i żeby cię dało się sklonować do Francji. Gdybyśmy coś takiego we Francji mieli, Trzaskowskiego. Wszystkie by chciały Francuzi takiego mieć Trzaskowskiego. Żeby się tak powiedział, sklonować, ile krajów jest w Unii, Trzaskowskiego 27 razy sklonować i będzie równość, égalité. Prawdziwe égalité i fraternité, bo wszystkie, jak się, proszę pomyśleć, jak jeden Trzaskowski z takim orłem intelektu, to jakby 27 było Trzaskowskich, to ja nie wiem, no. By nawet w Somalii nam zazdrościli. I to naprawdę radzę spytać, może jakaś, nie wiem, jakiś instytut genetyczny chciałby się podjąć sklonowania 27 razy Trzaskowskiego. Myślę, że to by było z korzyścią dla całej Europy, a później możemy dalej je eksportować.
To już przed kampanią, znaczy w trakcie kampanii w tym metrze by robili zator ci wszyscy Trzaskowscy.
A potem na przykład to może być nawet nasz produkt eksportowy Trzaskowski. I by były trzy, w jednej wersji by miał jeden chromosom za dużo, to by była Trzaskowski demo, prawda? Wersja demonstracyjna, później taki już lepszy trochę, ale jeszcze nie jak oryginał, to by była wersja standard, a później taki jak jest, taki mądry całkowicie, to by była wersja premium. I możemy go wysyłać po świecie, ale mniejsza z tym. No i był pod wielkim wrażeniem pana Trzaskowskiego pan Macron. Chciał mu życzyć powodzenia w wyniku wyborów i powiedział tak: bon courage, dupiarz. Dziękuję.